Cześć, siemano, jestem Nemezis, a to jest pierwszy odcinek z gry Valheim, gry, której chyba nie muszę wam przedstawiać. To jest dosyć znana gra, szczególnie w ostatnich tygodniach, gra opowiadająca o świecie, do którego trafia nasz główny bohater, świecie, można by tak powiedzieć, takim pośmiertnym, świecie, w którym za każdym rogiem będzie czyhać na nas niebezpieczeństwo. Może rozpoczniemy grę, ja już mam stworzoną postać, w zasadzie to drugi raz staram się to nagrać, wcześniej coś mi po prostu nie poszło. Mam już stworzony nawet do tego świat, ale teraz do tego stworzymy nowy, no bo tam już w zasadzie nagrałem prawie cały odcinek, okazało się, że mamy tutaj lekki błąd graficzny i wszystko jest w zasadzie bardzo, bardzo ciemne. Coś mi tutaj... A, dobra, bo taka sama nazwa. Dobra, rozpoczynamy. Nie będę wam może tutaj tak szczegółowo opisywał, o co chodzi, ale mniej więcej chodzi o to, że mamy się rozwijać technologicznie poprzez pokonywanie bossów. Bossów jest tutaj chyba sześciu bossów. Dokładnie tego nie wiem, zaraz zobaczymy zresztą, bo na samym początku pewien jegomość Kruk ma nas zaprowadzić na taki jakby ołtarz ofiarny, gdzie będziemy wieszać po prostu to, co wydropi nam właśnie boss. Konkretnie chodzi mi o trofea, o główki takie po prostu, można by tak to <laughs> nazwać. Troszeczkę długo to się wczytuje, ja może to zaskipuję i słyszymy się, jak już mi wczyta. No i dobra, wczytało nam. Mam tutaj mały problem, bo nie pokazało, jak mnie ten kruk zrespił. Pokazało mi przedmioty właśnie, które ja mam na tamtym graniu. Ja może te przedmioty sobie tutaj na szybko wyrzucę. W zasadzie to tam naprawdę niedużo zrobiłem. No oczywiście ktoś mi już zaczął do pokoju wchodzić. Ja już wyrzucam te przedmioty. O, i zaczynamy od początku. Nie pokaże się nam taki właśnie kruczek informacyjny. On będzie nam na początku pokazywał różne rzeczy. Pokazał mi troszeczkę inną informację niż na początku. Na początku po prostu pokazuje on, co mniej więcej w tym świecie chodzi. No i musimy kliknąć to, zaznacza nam miejsce, gdzie pierwszy boss się znajduje. No i co w tym pierwszym odcinku? Znajdziemy miejsce, gdzie wybudujemy bazę. I tak mi się wydaje, że na tym ten odcinek zakończymy. Ja sobie tutaj już zbiorę drewna trochę. Przydałaby nam się siekiera do obrony. Pochodnie niepotrzebnie wyrzuciłem, bo pochodnie mamy na start. Ale mniejsza z większym.
Umiejętności też tutaj mamy, już zaraz wam pokażę. Tutaj. Tych umiejętności za dużo nie wbiłem. Więc mi się wydaje, że nie było sensu po prostu tworzyć nową postać do tego. I mamy tutaj trochę drewna, ja może wam to zeskipuję i widzimy się już, jak uzbieram trochę tego drewna. No i musiałem stworzyć sobie na szybko pierwszą broń, gdy zbierałem drewno, bo zaatakował nas po prostu pierwszy taki przeciwnik. Nie jest zbyt groźny, wystarczy go uderzyć takim kombem i go nie ma po prostu. On dropi takie coś jak żywica i z tej żywicy tworzymy to. I to jest w zasadzie nawet dosyć dobra broń na początek na niego, po prostu uderzyć go pochodnią, bo on się podpala. No ale można też uderzyć macugą, w zasadzie to nie ma większego znaczenia. To jest na tyle łatwy przeciwnik, że nie robi nam to większego problemu. I tutaj zbieramy takie malinki, jak przed chwilą zebrałem. One są do zwiększania nam tutaj poziomu życia. To znaczy chyba nie możemy umrzeć z głodu, jeszcze mi się to nie trafiło nigdy. To znaczy nie możemy w ogóle nie jeść, ale przez to będziemy mieć niski poziom życia, no i niski poziom staminy, bo to też zwiększa nam staminę, jak widzimy. Dobra, no to ja zbieram sobie dalej drewno i słyszymy się za moment. No i dobra, mam już drewno. Wyruszamy może, albo zanim wyruszymy, ja sobie nie mam kamienia. O, drugi rodzaj jedzenia, grzybki. I tutaj jest kolejna mechanika. Możemy jeść w tym samym momencie trzy rodzaje żywności. Nieważne jakiej. Nie możemy zjeść dwóch tych samych malinek albo dwóch tych samych grzybków, ale możemy to połączyć, przez co zwiększy nam się pasek życia oraz pasek staminy. To jest, mi się wydaje, że spoko, spoko mechanika i w zasadzie no nie znam chyba gry survivalowej, która miałaby to lepiej rozwiązane. Dobra, poszukajmy może trochę kamienia, a w międzyczasie miejsca na naszą pierwszą bazę. Trochę drewna, takie gałęzie też możemy podnosić. No i nie mogę znaleźć tutaj żadnego drewna. O, drewna, kamienia. <laughs> Tu jest kamień. Ile mam tego kamienia? Już mogę wybudować sobie kamienny topór. Kamienny topór niesamowicie przyspieszy nam zbieranie drewna. Ja się tutaj męczyłem naprawdę sporo <laughs> czasu, żeby nazbierać na tych krzaczkach. Bo jak widzicie, tutaj prawie w ogóle nie ma tego. A tamtej części było trochę więcej, udało mi się uzbierać. Nie wspomniałem jeszcze, że gram na modzie Valheim Plus. Valheim Plus to jest to mod, który dodaje nam kilka mechanik. W zasadzie nie tyle co dodaje, co je rozwija. No w tym przypadku ja nie korzystam z tego moda jakoś nadmiernie. Nie będę korzystał w tej serii, o to mi chodzi. Mod jest w stanie modyfikować niektóre aspekty, na przykład udźwig, Czy wielkość ekwipunku, tego nie będę zmieniał, bo to moim zdaniem nie ma sensu, to jest takie w zasadzie trochę cheatowanie, mnie to nie obchodzi. I będę korzystał tylko z podstawowej mechaniki, którą będzie magia. Magia jest dosyć OP, ale to i tak jest w dalszej części tak naprawdę naszej rozgrywki po zabiciu pierwszego bossa. No. I tak, może trochę źle to nazwałem w dalszej części, ale zobaczycie po prostu, jak dokładnie to działa. Mamy tam pasek many i tak dalej. Zobaczymy w przyszłości, może w następnym odcinku, może jeszcze w kolejnym. Zobaczymy, kiedy to będzie. Znalazłem dosyć dobre miejsce na wybudowanie bazy. Te kamienie mnie trochę tutaj denerwują, bo to byłoby świetne miejsce. A może zajmiemy tą budowlę. Nie będę musiał na początek budować. Tu się schowamy na pierwszą noc po prostu. A kolejny dom to już będzie dom wybudowany przeze mnie i to już będzie początek naszej bazy. Świetne miejsce, bym powiedział. No i dobra. I budujemy coś takiego jak młot. Młot jest przeznaczony do budowania. Już słyszałem szarzełka. Możemy sparować. Teraz trochę źle to zrobiłem. Bo jeżeli zesparujemy, to wyprowadzamy go z równowagi, przez co łatwiej nam go zabić. Może nawet jednym, dwoma ciosami. Dobra, dobra. Mamy coś takiego pod prawym przyciskiem myszki i musimy wybudować w drugiej zakładce stół rzemieślniczy. Stół rzemieślniczy pozwoli nam na budowanie w tej budowli. Co ja chcę jeszcze tutaj dobudować, to dobudować dach na szybko. A czy ten dach będzie dobry? Będzie zły, bo to jest zbyt stromy dach. Zrobimy ten dach. O, pięknie. No niestety, muszę wybudować coś takiego. To jest takie jakby schodki, które mi pozwolą wybudować tutaj dach. Prawie pozwolą wybudować. Chciałbym na górze stanąć, ale o. No i mamy to. O. Niestety, żeby spać w tej grze trzeba mieć, w zasadzie, żeby budować łóżko. No właśnie, żeby budować łóżko, trzeba mieć po pierwsze źródło ognia, zaraz się tym zajmiemy. Po drugie łóżko, a żeby budować to łóżko, to musimy mieć ten stół warsztatowy. Stół warsztatowy jest takim, można by tak nazwać, kuboidem. Nam zabezpiecza fragment terenu. Fragment dosyć nieduży. Teraz wam pokażę, jak duży. Fragment, o, tak jak są te przerywane białe kreski, mam nadzieję, że to widać. Odejdę może. I już jak staniemy za tym, nie możemy budować. Dziwną, dziwną rzeczą jest to, że możemy budować poza terenem, stojąc po prostu na terenie naszego spawnu. Zniszczyć nie możemy, ale jak wejdziemy, już możemy. No i dobra, wybudujemy może łóżeczko.
Łóżeczko w ostatniej zakładce. O, tyle wystarczy. Ja sobie tutaj wejdę. Tym przyciskiem naprawiamy, ale ja potrzebuję to. Motyka. Motyka służy do wyrównywania terenu, do podnoszenia terenu. Niestety nie do wszystkiego związanego z rolnictwem. Do tego będą służyć grabie, ale to dopiero po zabiciu pierwszego bossa. Dobra, mamy tutaj, wyrównam sobie, żeby nie było widać tak bardzo tej trawy. I to buduję to. Możemy też naprawiać konstrukcję. Możemy tutaj mniej więcej naprawić, na tym nie tracimy surowców, z tego co kojarzę. Chyba nie. Nie. Nie tracimy surowców. Mamy jeszcze odrobinę. Dobra. I co ważne, ja muszę stworzyć ognisko. Żeby stworzyć ognisko, to potrzebuję kamienia. Dobra, no to słyszymy się, jak znajdę już sobie ten kamień. No i dobra, mamy tutaj już kamienia, niedużo, bo niedużo, ciężko go naprawdę znaleźć jest. I wybuduję ognisko. No niestety to źródło ognia musi być. Nie mogę go postawić w środku, bo tutaj mamy taką mechanikę, dzięki której nie możemy stawiać na przykład na drewnie, ale to nie jest większy problem, bo możemy rozwalić kawałek i postawić ognisko, kawałek podłogi. Ale drugą mechaniką jest to, że mamy tutaj coś takiego jak unoszenie się dymu, który jest w stanie nas niestety zabić, udusić po prostu. I musimy to na ten moment postawić tutaj blisko łóżka za naszym domem. Ja dodam trochę drewna, żeby to się tak szybko nie wypaliło i dobuduję jeszcze tutaj ścianę. I chyba tutaj też dobuduję ścianę. I mamy już w zasadzie gotową pierwszą chałupkę. Wiem, to nie jest zbyt imponujące, można by tak powiedzieć, ale mi się wydaje, że jak na sam początek, na przygotowanie się do pierwszej nocy, to jest w sam raz i więcej nam nie potrzeba. Więc tak, no, mi się wydaje, że w tym odcinku to na tyle. W drugim odcinku postaramy przygotować się na bossa i zbudować tą pierwszą chałupkę już tak własnoręcznie. I w tym momencie zapraszam Was do komentowania, co byście chcieli więcej zobaczyć z tej gry, może jakieś challenge czy coś. O, wymyślicie na pewno coś. Więc trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć.